Cześć, z tej strony Kasper z kanału game pl. W dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak zrobić squishy. Potrzebna będzie nam plastelina i kartka papieru. Zaraz wracam. Nie no, żartuję. Kartkę mam, ale zrobię cięcie. Jesteśmy już po cięciu, musiałem załatwić sprawę. Mam taki cały, musi być ta harmonijka plasteliny i ugniatamy sobie ją tak w ręku. I wiecie, jak ugniatać, także może zrobię cięcie i ugniotę. Także widzimy się po cięciu. Jesteśmy już po cięciu, ugniotłem plastelinę. No i można już się tak obawić. Można, ale można sobie jeszcze coś wsadzić, jakieś takie, ale ja zrobiłem takie. I możecie w różnych kolorach, przykładowo jeszcze różowy. Ale mi się podoba czerwony, także na razie.